Widzowie, zobaczcie, jaki jestem malutki! Dzisiaj razem ze SmileSlow będziemy próbowali być coraz więksi, aż do nieba! Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film. Yy, I jak widzicie, jesteśmy tacy tyci pici pici, ulolo!
Bardzo mali, jestem malutki, widzowie, tu jestem, halo, widzisz mnie? Ślepy jesteś.
Tak, ale jak wysoko podskakujemy, patrzcie na to.
<laughs> Jesteśmy bardzo mali.
Jeśli tylko zginiesz, będziemy tylko y, oczywiście się zwiększać, więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Wow!
O, masz, chodź tu, chodź tu, bo właśnie każda śmierć spowoduje, że będziemy więksi.
To bolało!
A tam jest owieczka, właśnie, ej, czy ciekawe, czy to będzie działać na nas, czy na zwierzęta?
Właśnie, spróbujmy może na sam początek tą owieczkę po prostu.
No, no to, czekaj, to... Albo rozwalmy ciebie może, weź spadnij z góry.
Zobaczmy.
Ej, chodź, chodź, mam plan, mam plan, chodź, wejdź na dach.
No dobra. Czekaj, może z góry właśnie zeskoczę, no jak najwyższy.
Tak, ej, wejdziesz na górę i normalnie, czekaj, wchodzimy, ale ciężko się tu wchodzi normalnie. Dobra, chodźmy jeszcze wyżej, patrzcie, jakie mam biurko wielkie, jaki komputer wielki.
Faktycznie, jak ciężko.
<laughs> Ej, widzisz to? Pod biurko, pod biurko wszedłem, spadłem. O, wow. Ej, pod biurko normalnie.
A ty jesteś w tamtym miejscu. Dobra, to poczekaj, SmileSlow, musimy wejść jak najwyżej się tylko da.
Czaisz, byłem pod biurkiem. Ty, pod schody mogę wejść. Patrz, jestem pod schodami, kryjówka trzysta I Q. Lol, wszędzie mogę wejść, będąc małym.
Wow. Wiesz co, strasznie ciężko za tobą biegać, bo po prostu jesteś tak mały, że nawet nie wiem, gdzie jesteś.
No idziemy, wspinamy się do góry. Dokładnie. Ej, możemy wejść wszędzie, w szpary wszędzie. Ty, tu jest taka dziura.
Ty, a tutaj zobaczmy, czy wyjdziemy. Dawaj, patrz.
Ty, patrz, jestem w dziurze u szczurów. Szczury zrobiły u mnie dziurę w domu.
Ty, u mnie też zobacz!
<laughs> A u ciebie też, ty, co jest grane?
Jestem tutaj, elo.
Szczury zrobiły dziurę w moim domu. Oto jedne wredne szczury. Patrzcie, <gasps> jaka miejscówka w mojej chacie. No nie wierzę w to.
Wow!
No patrz na to, szczury se zrobiły tunel normalnie w moim domu. Ja o tym nie wiedziałem i będąc mały się dowiedziałem.
O nie!
<laughs> Dobra, idziemy, chodź, chodź, Matruner.
O nie! Zablokowałem się, co jest grane?
Tuner wszedł na górę i spadł. Ej, pod fotelem mogę być wszędzie, ty normalnie pod to mogę wejść. Dobra, chodźmy tego sobie z tej strony. Matruner, może zróbmy padnięcie z góry, co? Jakbyś, albo może w wodzie. Ty dawaj do wody.
O, dawaj, wskoczę! Wow! Wpadłem! O, o!
O, jestem też w wodzie, jestem też w wodzie.
Dobra, to teraz muszę się po prostu, tylko bąbelki muszą mi skończyć i zaraz zobaczymy.
Padamy razem, co? Jak bąbelki się skończą, to będziemy mogli paść w wodzie i każde nasze padnięcie, każda nasza śmierć spowoduje, że będziemy więksi. I zobaczymy, czy to działa, nie? Okej, dobra, powietrze mi się kończy. Jak tobie?
Dobra, mi już się skończyło, więc teraz będę padał, okej?
Okej, mnie też nawala.
Pomogę ci, pomogę ci!
Brakuje, brakuje powietrza, też ci pomogę.
Pomogę ci!
A masz, a masz, też ci nawalam.
O, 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 o!
Chodź tu, a masz, a masz, jak cię wywaliłem.
O, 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 tylko nie do góry, nie do góry.
A masz dynki, a masz łepetynę. Rozwalamy się, widzę teraz. A masz, a masz, dostajesz, dostajesz, padasz, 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 padasz.
O, o. Trzy serduszka, dwa i pół. O, padniesz i ty.
Nie masz, no ile, ile serc masz jeszcze, no?
O, o.
Jest, padł, dobra.
Dobra.
Teraz.
Wow, SmileSlow, zobacz, jestem większy. Widzisz mnie?
Jesteśmy więksi! Ej, to działa! Jak padliśmy, to staliśmy się więksi, patrzcie. Na pewno teraz, bo teraz byliśmy tacy mali. O, już dosięgam skrzynki, już jestem prawie równi na skrzynce.
<laughs> Faktycznie teraz można na nią podskoczyć.
A w środku w ogóle w skrzynce mamy też różne rzeczy.
Ty, coś jest w skrzynce.
Możemy tymi różnymi rzeczami też się nawalać i rozwalać siebie, nie? Ej, dobra, skoro to działa na nas, patrzcie, powiększyliśmy się już i nie jesteśmy tacy mali, to sprawdźmy, czy to będzie działać na owieczce. O, to będzie dobre.
Dobra.
Owieczka, patrz, tutaj jest owieczka. Może ją by rozwalił, skoro wiecie, jak ktoś padnie, to może owieczka jak padnie, to też. Ej, owieczka, halo!
Może na nią też to będzie działało. Dawaj, rozwalamy ją.
Owieczka! Ej, ona śpi, ona została, czy co? Owieczka, tu jestem!
A masz!
O, jest, patrzy się.
Owieczka jest, chodzi sobie.
Ty, ucieka!
Ej, rozwalmy ją, rozwalmy ją, dawaj, dawaj, atakujemy, atakujemy, atakujemy.
Ucieka, gonią, SmileSlow, szybko!
A masz, owieczko, rozwalamy ją, rozwalamy ją.
Masz ty owca, szybko, patrz, raz.
A masz, a masz, jest, rozwaliliśmy ją.
Wow!
Padła, dobra, super, rozwalona owieczka, dobra.
Okej, i co?
Ej, ciekawe, czy musimy znaleźć taką owieczkę, gdzie ona będzie.
Gdzie ona jest?
Ej, chodźmy, poszukajmy owieczki, bo jak ją rozwaliliśmy, ta owca też gdzieś się powinna zrespić ogólnie, bo owce jak rozwalisz, to druga się respi na innej stronie, więc ona gdzieś tutaj powinna być. Czekaj, poszukajmy, może gdzieś tutaj będzie z tej strony. Nie, tu jej nie ma, z prawej też nie ma.
Nie ma.
Ona gdzieś powinna być. Ej, villagera też możemy rozwalić, bo, bo to nasze zwierzęta...
Jest, SmileSlow, zobacz przed twoim domkiem, jaka ogromna owca!
Jest? Jest, jest, patrzcie, patrzcie, jest, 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 to działa, mówiłem, mówiłem.
Wow!
Jak rozwaliliśmy zwierzęta, to też na nich działa. Każde dednięcie, każda śmierć powoduje, będąc większym. Patrz na to, jaka owca wielka, jaka gigantyczna.
Uważaj, bo nas zdepczy! O, o!
Jak ona zdepcze, patrzcie na to, jaka owca jest wielka.
Nie, nie podchodź tak blisko, SmileSlow, bo cię zdepcze i będziesz większy, wiesz?
Jaka... Ona padła i stała się gigantyczna. No, ej, dobra, to, to jest dobre, może rozwalmy ją jeszcze raz i może się jeszcze raz powiększy. Albo pierwsze nas, pierwsze nas może. Czy rozwalamy ciebie?
Mm.
Albo rozwalamy kogo?
O, o!
Kogo rozwalamy? Czy może weźmy jakieś rzeczy do niej stąd?
Wiesz co? O, może kaktusa weźmiemy.
Może weźmy siekierkę, siekierkę może.
Dawaj, ja kaktusa wezmę.
A masz, siekierki dostajesz, czekaj. A masz, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. A masz, rozwalam cię.
Wow, wow!
Bum, dostajesz, dostajesz, czekaj, stój w miejscu.
Wow, zaraz padnę. Dobra, cztery serduszka. O, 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 o.
A masz! Bum, padasz, padasz, no jeszcze stój, no za bardzo się, o jest, za bardzo się ruszałeś.
Ła, ła.
Rozwaliłem Matrunera, teraz patrzymy, patrzymy, gdzie jest Matruner.
To bolało.
Matruner, zresp się, gdzie jesteś?
O, o.
Gdzie? O jest, jest, patrzcie, jak powiększyłeś się?
Jestem! Zobacz. O, o.
I jest, powiększył się, powiększył się, patrzcie, jest większy. Ho, ho, ho.
Faktycznie, zobacz, jaki ogromny, taki jak zwykły gracz teraz.
Ej, ja jestem mniejszy, patrz na to, Matruner jest większy ode mnie, widzicie?
<laughs> Jestem powyżej skrzynki teraz, no to nieźle.
No, twoja śmierć powoduje, że jesteś większy, dobra, to rozwalmy może owieczkę, albo nie, mnie rozwal.
Ja mam teraz lepszy pomysł, SmileSlow, żebyś ty padł. Wiesz co, weźmiemy...
Może mnie rozwal, no to rozwal mnie, rozwal mnie.
Mm, czekaj, podpalimy cię teraz.
Dawaj, rozwalaj mnie, rozwalaj.
Okej, dawaj, zobaczymy, no.
To? <laughs> Masz sikierki mi rozwal, dobra, to później może podpalimy.
Dobra.
Masz sikierki. Nie!
Wow!
Co ty robisz?
Wow!
O nie, on mnie pali, patrz, dostaję. Dobra, no to tak wtedy padnę. Okej, padam, padam, okej, dostaję, dostaję z ognia, jak dużo dostałem i padłem. Teraz klikamy odrodzenie, patrzymy.
Dobra, i będziesz większy, zobaczymy.
I jestem, jestem większy, patrz na to, jestem!
Gdzie? Wow! Sporawy, no to tak samo jak ja.
Jestem większy, to działa, teraz jestem twojego rozmiaru normalnie. Jak się zrespiłem, to normalnie się powiększyłem. I jesteśmy teraz już normalni tacy w miarę, nie? Dobra, idziemy teraz rozwalić owieczkę, idziemy ją rozwalić. Weźmy sobie siekierkę, rozwalimy ją. Albo, o, wezmę tą siekierkę.
O, ja wezmę łuk, dawaj.
Idziemy rozwalić owieczkę.
Uuu, masz!
Daj, nawalaj ją, nawalaj w nią. A masz owieczku, a masz owieczku, pum, nawalamy w nią.
Uuu, masz! Wow, dostała.
A masz, chodź tu, chodź tu, dostaję, dostaję, patrzcie, rozwalamy ją, zobaczymy, czy ona będzie większa.
O!
A masz owieczku, a masz, a masz, chodź tu, chodź tu, dostajesz w łeb.
Masz tutaj owca, proszę bardzo. Puu!
<laughs> Dobra, dostaję w nogi.
Headshot!
Padaj to owieczku, padaj, jest, rozwaliliśmy, woo!
O, jest! <laughs>
Owieczka padła, dobra. Rozwaliliśmy owieczkę i teraz ciebie, bum, nawalam, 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 jest, rozwaliłem go, haha.
O nie! Nie, ła! O nie!
No, rozwaliłem owieczkę i Matrunera.
SmileSlow.
Patrzymy teraz, czy będzie większy.
Uuu.
U, jesteś większy?
Ty! Jaki ogromny się zrobiłem! Zobacz, jestem wyższy od ciebie teraz!
Jest, jest większy, patrzcie. No, jesteś wyższy ode mnie, faktycznie. Tak, to działa.
Chodź, SmileSlow, przygotowałem coś dla ciebie. Chodź, zobaczysz, dawaj, chodź, patrz.
Ej, owca idzie! Owca! Patrz, jaka wielka owca!
Wow!
Jaka owca wielka!
Ty, ona się jeszcze większa zrobiła.
Jeszcze większa się zrespiła, no taka gigantyczna jest, patrzcie na to. I ona podepcze po mnie, ała, ała.
Uważaj, bo cię zgniecie! Ała!
Depcze, depcze, depcze po ciebie, uważaj, ona zdepta.
Schowaj się, bo cię zgniecie.
Owca jest większa.
Dobra, SmileSlow, przygotowałem coś dla ciebie, chodź tutaj za mną.
Ty, ona jest taka duża jak ten dom normalnie, patrz na to. Normalnie jak dom, czaisz? <laughs> Dobra, po, poszła sobie, ona gdzieś tam idzie. Co matruner mi pokażesz?
Chodź, zobacz, przygotowałem ci tutaj coś, zobacz, masz tutaj taki challenge.
Skrzynkę masz? Co to jest?
Masz tutaj taki challenge, wejdź sobie tutaj, weź łuk i tam jest taki przycisk, nie wiem czy widzisz.
Co jest? Okej, wezmę sobie, wezmę łuk. Przycisk?
Nad, nad tobą, tam o, bardzo wysoko, o tam o, o tam o.
Gdzie przycisk jest? Nade mną? Wow, tam jest, no. I co mam teraz kliknąć przycisk?
O, widzisz? I teraz musisz go po prostu tam kliknąć, no.
Okej, kliknę, kliknę go, czekaj, czekaj, muszę, kliknąłem go, kliknąłem go.
Spróbuj. Dawaj, trafimy, trafimy.
I teraz no, dostał, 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 klik, przycisk dostał i nic się nie dzieje.
Wow! Wow!
<laughs> Coś się zepsuło. Czekaj, walnę jeszcze wyżej.
Coś się zepsuło, nie działa!
Nie działa, ale słabe.
Czemu?
Ja myślałem, że coś miało spaść chyba na mnie, co?
Hmm.
Kowadło.
Zobacz, zwiększyłem się, już jestem taki bardzo, bardzo duży.
Jo. Ej, ale jesteś gigantyczny, patrzcie na matruner, patrzcie, tylko ci sięgam do normalnie kolan.
<laughs>
No patrz, no to <laughs> na stojąco, widzisz?
No.
Jesteś w dwa razy większy ode mnie. Ej, chodźmy do, może do villagerów. Może villagera byśmy tak powiększyli. Ty, to byłoby dobre, żeby tak villagera. Co to za pułapka?
Podejdź do mnie, zaraz zobaczymy.
<laughs> Nie, ona mi nic nie zrobi.
Chodź.
<laughs> Haha, jestem za mały.
A tu? A ta druga?
A te kolce, a nawalają mnie kolca, wow, wow, dostaję, dostaję, a teraz ja padnę.
O, o masz.
Okej, zobaczymy, jak ja padnę, to już, która moja śmierć to już jest, nie?
Czekaj, może teraz z łuku. Wow!
Okej, odrodzenie.
Co jest grane? Głowa z ciebie wypadła!
Jestem, jestem, patrz, powiększyłem się, jestem, ale ty jeszcze jesteś nadal większy ode mnie, niestety. Aj, aj.
SmileSlow, pokażę ci coś, patrz na mnie.
To jest, głowę masz moją, jak to możliwe?
<laughs> Głowa twoja wypadła z ciebie, czaisz?
Ej, on ma moją głowę, co jest grane?
<laughs>
Oddawaj moją głowę, gościu. <laughs> On moją głowę ma.
Headshot masz.
Ty, moja, co tu robi moja głowa? Ja się pytam. Ej, mo-, musimy ją skryć. Łapeczka też jest wielka. Ej, ktoś rozwalił łapeczkę i ona się powiększyła. Matruner, chodź zobaczyć, patrz jaka łapeczka wielka. Ktoś rozwalił łapeczkę, ona musiała paść.
Ty! Ktoś rozwalił ją i ona urośnie?
No, kto rozwalił łapeczkę?
<laughs> Mocne.
Ej, kto kliknął łapeczkę? Przyznacie widzowie, kto rozwalił łapeczkę na tym filmie? Bo ktoś musiał kliknąć pod filmem i wtedy łapeczka, jak została kliknięta, to ona się powiększyła. Jestem ciekawy, kto to zrobił. No, idziemy dalej. Chodźmy zobaczyć do wioski villagerów. Rozwalamy wi-, villagera i zaraz rozwalimy siebie. Poszukajmy villagera jakiegoś.
Jest tu, patrz! Jakiś dziwny biega.
Villagerze, tam jest jakiś jeden, drugi.
A masz!
Zaraz rozwalimy. Czekaj, matruner. Może musimy jakiegoś pierwsze wybrać. O, tego chodźmy, tego roz-, weźmy. Tego, tego, tego rozwalmy. O, chodź tu.
Dobra, no.
A masz, rozwalamy go, dawaj, we dwoje.
O, masz!
A masz, a masz, padaj ty villagerze, masz, padaj, padaj ty villagerze, nawalamy w niego. Ale on robi uniki. Padaj ty villagerze, ała, nie we mnie. <laughs> Czekaj, rozwalamy go.
<laughs>
Co jest, ile ma życia? Padaj ty, jest, rozwaliliśmy, dobra, padł, elegancko.
Dobra, zdedał.
Teraz ty mnie jeszcze rozwalasz? O ty mały jeden. A masz ty, a masz ty.
Wow, wow! Wow.
Zaraz cię rozwalę, zaraz cię rozwalę, nie wejdziesz do domku. Ej, jak ty wejdziesz do domku? Właśnie. A ja się zmieszczę, czekaj.
Właśnie nie ma szans, jestem dużo większy, no.
Ej, ja, ja, ja już nie mogę się zwiększyć, z tego zwiększy. Yy, co jest taki gigantyczny villager? Patrz na to, jaki wielki villager!
Wow, on jeszcze nas bije, wynocha stąd!
Widzisz to, jaki jest wielki?
O nie!
Ej, on padł i się zrespił i jest gigantyczny. Każda śmierć powoduje naprawdę większą, <laughs> większą wysokość.
Ła!
Jaka ona jest wielka. Zobaczymy, czy jak on padnie, to się jeszcze raz powiększy. To jest ciekawe, nie?
O masz!
Rozwalamy villagera. A masz ty villagerze, padaj, w nogi mu nawalamy.
Patrzcie, ciekawy jaki będzie miał teraz rozmiar, czy będzie dużo większy?
Dostaje dużo obrażenia, no.
Okej, padł.
Okej, padł, teraz pa-, patrzcie, villager padł, nie? On był większy od ciebie i ode mnie troszeczkę. Teraz zobaczymy, jak teraz przyjdzie, to jaki on będzie, nie? Tylko zobaczymy, gdzie on się zrespił, gdzie?
Wow! Zobacz na to, SmileSlow, tutaj w tym domku.
Tu jest, tu jest!
Widzicie go?
Ty...
Jaki gigantyczny! Patrzcie, on jest jeszcze dwa razy większy ode mnie. Nie, gdzie?
Nie podchodź, bo cię może zgnieść już teraz, wiesz?
Pięć razy.
I będziesz...
Ej, on nas może zgnieść, no dokładnie, patrz, Matruner, ty jesteś większy ode mnie, patrz na to. Matruner jest trochę większy ode mnie i Villager jest jeszcze większy, on jest gigantyczny.
No.
Chłopie, on jest tak wielki jak ten budynek z lewej strony. Jo, aż mi zanika w powietrzu. Dobra, to jest dobre, chodźmy rozwalić siebie. Ej, to byłby dobry pomysł, żebyśmy rozwalili siebie i żebyśmy siebie powiększyli, nie? Albo, albo zaraz poszukamy golema, albo krowy.
Dokładnie.
Ty, to byłoby dobre, golem, krowa. Dobra, chodźmy sobie teraz, my musimy to zrobić. Rozwalę siebie, albo rozwal mnie, rozwal mnie, ja chcę teraz być większy.
Mam teraz pomysł, SmileSlow, zobaczymy, co się stanie, jak wejdziesz w kaktusa.
Jestem ciekawy, czy...
Co ty na to?
Kaktusa? Co to jest kaktus? A, to, to jest kaktus.
Dawaj.
Okej, nawalamy, nawalamy. Czekaj, wchodzę, wchodzę, ale mnie kuje.
Dawaj.
Ała, ała, kuje mnie, kuje mnie, kuje mnie.
O, masz!
O, jeszcze nawala we mnie, patrzcie.
<laughs>
Ale mnie kuje. Dawaj, dawaj, o tyle, czekaj, walnę jeszcze łukiem do góry.
Ile H P masz?
Spadnie na mnie, czy nie? Spadnie, uwaga, walnąłem. Leci, leci, sza, jest, spadłem. <laughs> Chyba sam od siebie, czy co? Uwaga, uwaga, patrzymy i... Jestem większy, jestem! Nie, nie jestem. Co? Mało się powiększyłem. Nie, ja muszę jeszcze raz, weź mi nawalaj.
Dawaj jeszcze raz, spróbuj, może nie zadziałało, dawaj.
Mocniej mnie, mocniej mi nawalaj, mocniej. Jeszcze matruner, mocniej, mocniej <laughs> nawala mnie.
Łop! Puu! Dobra, leżysz, teraz możesz już sprawdzić, zobaczymy, co się stanie.
Napadłem, teraz patrzymy, uwaga, uwaga. I... Czy jestem? Jestem, jestem, tak to działa, patrz, jestem większy, jestem większy, zobacz, jestem większy.
Wow, sporo większy.
Jak padłem, teraz rozwalamy siebie, na maksa rozwalamy cały czas. Teraz ja cię rozwalę z tego, co to jest w ogóle? Ej, z T N T, ty, to byłoby dobre z T N T walnąć. Czekaj, ja mam T N T, chodź tu, ja stanę sobie na T N T, ciekawe, czy coś stanie, uwaga.
Nie, bo wybuchnę!
Czekaj, a nie, koło mojego domu, bo mój dom się rozwali. Ty, to właśnie, koło mojego domu tak nie.
O nie, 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 SmileSlow, to to nie może tak być.
Czekaj, tutaj postawię. Uwaga, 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 postawiłem i teraz wstawiam. Jest, podpali się, pali się, pali się, pali się, pali się, uwaga, uwaga, uwaga. I bum, co? To jest grane.
SmileSlow, naprawiłem moją niespodziankę dla ciebie. Możesz tutaj podejść, to zaraz zobaczysz.
To jest, Matruner tam stoi. Dobra, ja tam podejdę.
Patrz.
Ej, co ma tam, kowadło mi chcesz na głowę spuścić? Ja.
Nie, nie, stary, tutaj jak dorzucisz tutaj tym, yy, strzałą, to dostaniesz nagrodę, cukierki wypadną.
Okej, dobra, no to stoję, stoję, no, stoję, stoję. Co będzie leciało?
Chcesz zobaczyć?
Okej, stanę, stanę, no.
Uwaga, leci!
Wow, leci na mnie!
Wow!
Pół dostałem, na hita padłem!
<laughs>
Na hita, dobra, ej, to było dobre, to było dobre. Teraz patrzymy, uwaga, uwaga, odrodzenie.
I co, będziesz większy?
Jaki się pojawiłem większy!
Jaki ty jesteś ogromny!
Ej, jestem gigantem, chodź się zmniejszymy, z, zwiększymy tego. Ej, co jest? Co to mnie pa- padłem od razu? Ty mnie rozwaliłeś?
Roz...
Lol! Ej, uważaj, nie przesadzaj!
<laughs> Będziesz jeszcze większy, SmileSlow, będziesz... O nie!
Jeszcze jestem większy!
Ja spadłem!
Chodź tu, matruner, zobaczysz, patrz, jaki jestem gigantem, jaki jestem wielki.
O stary! O, o, wow!
I normalnie wśród moich domków.
SmileSlow!
Ej, ciekawe, mogę tu wskoczyć na ten budynek? Cześć, gdzie jesteś?
Faktycznie jaki ty ogromny jesteś.
O, jestem większy od ciebie, patrz, ty jesteś taki mały kurdupel, ale jestem większy od ciebie, patrz.
Ja przed chwilą spadłem, ale też się zwiększyłem.
Jaki z ciebie mały boba, co masz ty, bobasie?
Ło, nie!
Nawalam ciebie.
Nie!
<laughs> Rozwaliłem go, dobra.
O nie, ty. O.
Jaki jestem duży. Wow, powiększył się matruner, jaki ty masz kilof. Ej, itemy też są duże.
Jestem większy faktycznie, a jak wyrzucę, ciekawe, czy będzie większy.
Itemy są też wielkie. Jak wyrzucisz, to item jest mały.
O nie, spadł mi!
A trzymaj, patrzcie, jaki wielkiego kilofa masz. Jaki gigantyczny kilof.
A patrz, jakiego mam dużego kaktusa.
Spluwę, kaktus jaki wielki.
Zobacz na to.
Jaki wielki kaktus. Ej, a tutaj jakbyśmy czekaj, postawili coś? Może tego kaktusa tutaj jedzie, ziemię postaram.
Dawaj, przetestujmy coś innego, na przykład. O nie, ja tutaj już nie dosięgnę. Zobacz na to.
Ej, nie możemy dosięgnąć tej skrzynki.
O nie!
Nie możemy jej otworzyć. Jak otworzyć skrzynkę?
Czekaj, ma, masz T N T jedno?
Nie mogę otworzyć.
Masz T N T czy nie?
<laughs> Nie mam T N T, nie mam, nie mam.
To byśmy je postawili.
Patrzcie, ja wychodzę w ogóle poza ekwipunek.
Czekaj! Ła!
Patrzcie na to. Jestem poza ekwipunkiem.
Ginę!
Co się dzieje?
Ginę!
Ten nawala.
O, o!
Ej, poszukajmy. Tam, tam jest golem, patrz, tam jest golem, rozwalmy golema.
Padłem! SmileSlow, teraz będę...
Ej, idę golema rozwalić. Chodź, golema rozwalimy. Ej, chodź tu, golemie, chodź tu, chodź tu.
Urosłem!
Pczu, nawalam do golema, nawalam do golema. Chodź tu, golemie, rozwalimy golema, to będzie dobre, z broni go rozwalam.
O, jest on.
A masz, nawalamy golema, padaj ty golemie. Patrz, on jest taki malutki golem, widzicie? Ja jestem większy, a ten golem jest taki malutki. Patrz na to, matruner go bije z łuku.
Zdednął! Co on się stało z nim?
Rozwalił go od razu.
Ty, może mamy po prostu jestem silniejszy, bo taki duży.
Jaką ty masz spluwę wielką!
O.
Jo! Nawala spluwą, dobra. Ej, to jeszcze weź mnie jeszcze raz rozwal, weź mnie tą spluwą rozwal.
Ty patrz! Możemy tutaj spró- O, dobra.
Do basenu jakiego?
Do basenu dawaj, zobaczymy, czy się uda.
Ej, ty możesz sobie tylko tu <laughs> pomoczyć stopy, nic więcej.
Ej, to...
Możemy wejść do basenu.
Wiesz, jak byliśmy tacy malutcy, to ten basen był normalnie duży, a teraz to po prostu kolana zamoczysz.
No, basen nie był taki wielki, patrzcie, a teraz możemy sobie stopy pomoczyć.
<laughs>
Ha! Dobra, weź mnie rozwal. Patrz, golem idzie. Golem jaki duży. Ty, golem się pojawił. No tak, bo go rozwaliliśmy przed chwilą.
Dobra, gdzie on jest?
To on jest taki teraz wielki, patrz na to.
<gasps> Wow, to ochroniarz.
No, on idzie taki duży. Ej, rozwalmy go jeszcze raz. A masz z łuku, nawalamy go, nawalamy, żeby go jeszcze powiększyć. A masz ty golemie, a masz, nawalaj w niego matruner. A masz golemie, dawaj, rozwalamy go, rozwalamy go, rozwalamy go. Puu, dostaję, dostaję, padaj ty golemie.
Masz. On ma chyba więcej H P, tak mi się wydaje teraz, wiesz?
Ile on ma życia? On sobie powiększył życie normalnie, jak on jest taki większy, nie?
No.
Czyli musimy go chwilę postrzelać, żeby on padł po prostu.
Masz ty, gościu jeden. A masz!
<laughs> Nawalamy go we dwoje z łuku. Padaj ty golemie, no, nawalam go z łuku.
Jaki on jest mocny. Dobra, udało nam się.
O, jest, padł, dobra.
Dawaj, podejdziemy trochę bliżej.
Okej, zobaczymy, jaki teraz przyjdzie golem, nie?
Okej.
Wspinamy się, patrzcie, jaka ta wioska villagerów jest mała dla nas.
Okay. Próbuję wyżej, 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 wyżej i...
Okej, spróbuję podskoczyć, czekaj.
<gasps> O nie!
Co jest? Jaki golem większy?
SmileSlow, on chyba jest na nas wkurzony!
O nie, golem idzie się bić z nami!
Zwiewaj, zwiewaj stąd! On idzie za nami!
Jaki duży golem, patrzcie na to! I o, golem jest jeszcze większy ode mnie! Patrzcie, jaki golem! Jo, chłopie, patrzcie!
Ja już nie mam tyle tego!
Golem podchodzi i co mi robi?
Broni, żeby z nim walczyć. I uważaj, bo on cię na hita może strzelić.
Golem mnie przepycha. Jaki on jest wielki, nie, no już wielkiego golema większego nie robimy. On jest taki duży, on jest większy niż te domki, patrz, on się nie mieści tam. <laughs> Jego jedna noga to jest jak budynek.
<laughs>
Dobra, idziemy tam.
Mam pomysł, dawaj, tutaj jest lawa, tylko jak, jak ją ściągnąć?
Już idę, już biegnę, skaczę, skaczę jako wielkolud.
O nie, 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 nie.
Idziemy, idziemy. Teraz a łapka w górę jaka mała. U, ktoś nie klika łapeczek. Widzowie, kto nie klika łapeczek? Weźcie, powiększcie łapeczkę. Ja jestem to...
Dobra, czas, żebyś był jeszcze większy. Dobra, to ja spróbuję cię uderzyć.
Dawaj, matruner! Dawaj, skillofa mnie nawala!
O, u, u, u.
<laughs> Nie możesz.
Nie sięgam, jesteś za mały dla mnie.
Ej, co jest? Nie możesz mnie sięgnąć?
O nie, nie sięgam, jesteś za mały.
A, bo mamy... Teraz jak mamy paść? To jest pytanie.
Dawaj, skocz z góry, zobaczymy, czy się uda.
Jak mam wejść na tą górę?
No nie wiem, tam jest drabinka.
<laughs> Nie wiem.
Tam jest drabinka, SmilesLow.
Ej, padam od tego, padam, patrzcie, od tego stoję na kolcu, padam od kolca. Dobra, uwaga, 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 jest, padłem, padłem, udało się, udało się.
No.
Uwaga, odrodzenie. Jaki duży! Patrz na to, jaki jestem wielki! Jak mój dom jestem!
Jesteś wyższy ode mnie? Czy nie?
No jestem wyższy od ciebie, patrz, jestem jak ten dom, taki duży.
Taki sam. O, o.
Jo, ja normalnie stojąc dosięgam do mojej minki. Dobra, jeszcze raz wchodzę w kolce.
A czekaj, masz jakieś tutaj bloki, to się zbudujemy do góry i spadniemy. Dawaj, spróbujemy.
Po co ja mam się budować, jak ja jestem taki duży? Patrz na to, uwaga, padam, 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 dobra, padam jest, uwaga, odrodzenie.
Wow. Dobra, ja też spróbuję spaść.
I jaki duży jestem, patrz na to!
O. Wow! Jaki ogromny!
Widzisz, jestem większy niż dom.
Dobra, ja też chcę spróbować. Czekaj, muszę zginąć i chcę być taki sam jak ty.
Jestem większy niż mój dom, chłopie. Patrz.
Okej. Dobra.
O, matruner tam spadł, matruner, matruner jaki mały.
Wow. I co? O! Co? O! O! O!
O, jest jeszcze większy.
Urosłem! Zobacz, jaki duży.
Urosłeś? Ale jesteś dalej mały, patrz na to. Ja jestem większy od ciebie.
Ja już nic nie widzę na...
Ha! Jestem duży. Ja, ty taki mały jesteś, kurde, P L.
Ja nic nie widzę. Jak ty tak się zrobiłeś taki duży?
<laughs> Ty nic nie widzisz. Ja wszystko, bo nic nie widzisz, bo ja stoję.
Wow.
<laughs> Bo ja zasłaniam ciebie.
O!
No idziemy, idziemy, idziemy po mojej wiosce się przejść.
Ty jesteś ogromny.
Okej, idę.
Ty wpadłem do tu...
Patrzcie.
Ej, to koniec gry, ja stąd nie wyjdę, patrz.
<laughs> Koniec gry.
No patrz, nie mogę stąd wyjść.
Wielkolud utknął w takiej małej dziurze.
O, jest jednak, udało się.
Ej, nie mogę przejść dalej. Co? Zablokowałem się, nie mogę przejść dalej. O nie.
Jesteś zbyt duży, SmilesLow, żeby tutaj przejść.
Jestem zbyt duży, się nie mieszczę między tymi. Ty też nie?
A ja?
<laughs> Ty też nie możesz?
O!
A, przeszedł.
<laughs> Hello!
A ja nie mogę. O nie, najgorzej. Ej, mogę skakać wyżej, patrzcie na to, jestem większy i skaczę wyżej. Dobra, mogę przejść dalej. Ej, skaczę wysoko, patrz na to.
Wow! Ty możesz aż tak wysoko wejść?
Ten się wspina tam u góry, co jest grane? Jak ty się tam wspinasz po drabince?
Czekaj, ja nawet nie wiem, jak tutaj mam to zrobić, ale chciałbym tutaj...
Jaki jest duży? Ej, ty jesteś tak wielki jak moja, jak moja wieża, widzisz?
Wow! Trzy serduszka!
Czekaj, ja sobie stanę tutaj, spróbuję wejść, ale czekaj, bo nie widać tak za bardzo. Okej, skaczę, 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 skaczę. I jestem na wieży, jestem na wieży, patrzcie na to, jak wysoko jestem! Stoję tutaj nad moją wioską gigantyczny. I o nie, zepchnął mnie! O nie, patrz, ale jestem. Bo tu jeszcze, jeszcze większy jest.
Dobra, SmilesLow, skok wiary, uwaga.
Patrzcie na to. Jaki gigantyczny stoi na tym.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, lecę!
Skacze! Uhu, leci! Padł, co?
Okej.
Spadłeś? Jak to możliwe?
No.
Ej, dobra, też chcę paść.
Okej.
<laughs> Jeszcze większy będziemy.
Ty, zobacz, trochę większy się zrobiłem, spoko.
Jeszcze większy jesteś? Zaczmy, ale ty nie wiem, czy jesteś większy ode mnie.
O, u, nie?
Ej, ciężko tu się chodzi w tej, bo tej wiosce, bo te domki nas blokują jak takie małe bloczki normalnie, nie?
No, faktycznie. Pium!
Ja, ej, może tym rzuć, ej, tą perełką byśmy rzucili, tepnął się, patrz, jest tam. <laughs>
A poczekaj, bo mam jeszcze bloki, może się podbuduję do góry. A nie, nie dam rady. Widzowie, popatrzcie na mnie, jestem tak duży, że już nie mieszczę się w ekranie, więc zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film, a my będziemy rośli i rośli. W siłę oczywiście. <laughs> Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Także to by... do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się gorąco, pa pa!